Blisko półtora tysiąca uczestników festiwalu biegowego w Policach. sto tysięcy złotych rządowych środków na walkę z uzależnieniami. Piotr Szkocki, dzień dobry, zapraszamy Państwa na Teletydzień. Za nami weekend pełen ekstremalnych wyzwań i silnych emocji. Czternasta odsłona festiwalu biegowego Dziki Weekend przyciągnęła niemal półtora tysiąca miłośników sportu, rywalizacji i aktywnej rekreacji. Areną zmagań jak co roku była Puszcza Wkrzańska i polana za szkołą numer osiem. Do rywalizacji stanęli biegacze amatorzy, ale także zawodnicy zaprawnieni w bojach. Startowali na różnych dystansach i poziomach trudności. Takich startów jak ten było kilka. Blisko półtora tysiąca zawodników trzeba było podzielić na grupy. Mierzyli się w biegu nocnym, szlakiem dzika, ekstremalnym dzikobiegu, nordic walking lub w pakiecie zaliczając wszystkie dostępne konkurencje. Impreza skierowana jest do dzieci, młodzieży, osób dorosłych, ale także do aktywnych seniorów. Pan Grzegorz, jak sam przyznaje, jest uzależniony od biegania i robi to w każdej wolnej chwili. Bez większych trudności pokonał dystans dziesięciu kilometrów, zostawiając daleko w tyle o połowę młodszych od siebie graczy.
Jeden z moich ulubionych biegów. Dzisiaj byłem w Open dwudziesty drugi w kategorii pierwszy, E sześćdziesiąt plus. No pierwsze kółko zacząłem wolniej, dlatego na drugim mi się biegło lepiej. Drugie kółko pobiegłem szybciej jak pierwsze. Jak zwykle świetna atmosfera, piękny bieg. Należę do klubu biegacza Hermes Gryfino i biegam już ponad dwadzieścia lat. Co drugi dzień tak około piętnastu kilometrów. I jak około trzech dni nie pobiegam, to już głowa boli, to już jest nałóg.
Festiwal ma na celu nie tylko promowanie biegania jako najprostszej formy ruchu, ale także zwrócenie uwagi na korzyści zdrowotne płynące z regularnej aktywności fizycznej.
Jest nasza piękna ekipa na linii mety.
Pochodzę z Opola, przyjechałam tutaj specjalnie na ten bieg, na cały weekend. Biegłam pierwszy raz, udało się zwyciężyć w kategorii Open kobiet. Ogólnie byłam czwarta na miejscu. Bardzo polecam wszystkim ten bieg, bardzo mocny technicznie, ale bardzo przyjemnie.
Od dziesięciu lat na trasie polickiego biegu można spotkać obywatela Francji. Jak sam przyznaje, w Polsce nie ma rodziny, ale jest to za to jego ulubiony bieg.
Co roku zaliczę ten bieg, e, zaplanuję swoje wakacje w sierpniu, żeby tutaj pobiegać, bo jest świetna impreza. E, tak naprawdę to ciężki bieg, bo dużo podbiegów i tak, ale naprawdę dla atmosfera bardzo warto zaliczyć ten bieg. Ja jestem mega zadowolony tutaj co, co roku pobiegać.
Oprócz aktywnych stref dla najmłodszych mieszkańców, imprezie towarzyszyło wiele innych atrakcji. Można było spotkać policję konną, zobaczyć sprzęt służb mundurowych oraz spędzić weekend aktywnie i pożytecznie.
Czy jesteście gotowe?
Organizowany po raz czternasty Dziki Weekend jest największym festiwalem biegaczy w regionie i plasuje się w czołówce tego typu imprez w kraju.
Bo odrobina emocji sportowych jest zawsze potrzebna, ale nie może być ich za dużo. Troszeczkę.
Od siedmiu edycji na dystansie ekstremalnym startują juniorzy. W tym roku na mecie stanęło stu dziesięciu młodych biegaczy.
Dobra, ustawiamy się na start, a my się...
O tym, że aktywność fizyczna w młodym wieku dobrze wpływa na rozwój mózgu, wiadomo od dawna. U dzieci aktywnych fizycznie lepiej rozwijają się części mózgu odpowiedzialne za percepcję, emocje i uczenie się. Usportowione dzieci mają ponadto mniejsze szanse na zaburzenia psychiczne w przyszłości.
Powodzenia, dużo siły, dużo wytrwałości, unikajcie kontuzji i przetrwania. Do boju!
Festiwal motywował do aktywnego spędzenia czasu także tych, którzy jeszcze w tym roku nie znaleźli w sobie odwagi, by stanąć na mecie.
Jest to siedem i pół kilometra w biegu ekstremalnym. E, zarejestrowanych było zawodników około półtora tysiąca. E, ile ukończy, zobaczymy. Nie wszyscy zdecydowali się, nie wszyscy podejmują rękawice, ale bawimy się w Policach, jest ciężko.
Okazją do przekraczania własnych granic niewątpliwie jest ekstremalny dzikobieg, któremu towarzyszą Mistrzostwa Polski Służb Mundurowych. Trasa przypomina istny tor przeszkód pełen naturalnych i sztucznych utrudnień. Ich pokonywanie wymaga czołgania, wspinaczki, ale także dobrej kondycji i silnej psychiki. Zawodnicy wspierali się nawzajem, używali ramion, podciągali i motywowali.
Dobrze! Jeszcze, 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 już prawie, no. O, o, właśnie, pięknie.
Ósmy raz staję na podium, co prawda dzisiaj nie pierwsze miejsce, ale drugie. E, Trasa do zrobienia przez każdego. Można przejść, można sobie pomagać, więc każdy jest w stanie pokonać. Jeśli przeszkody są za ciężkie, można wykonać karę i lecieć dalej. E, Ale wymagająca, jeśli ktoś walczy o medal.
Ekstremalnym zmaganiom towarzyszą skrajne emocje. Nierzadko są to ból, strach i łzy, ale także radość i duma z pokonywania własnych słabości. Najwytrwalsi ścigali się kilka razy dzień po dniu.
Pierwszy raz startuję w dzikim weekendzie. Od razu w trzech biegach. W piątek udało się wygrać nocny bieg. Wczoraj drugie miejsce Open na dychę. Dzisiaj w pierwszej fali start, na tą chwilę też drugie miejsce. Trasa ciężka, ogólnie podbiegi, błoto, przeszkody też dały się we znaki, także no już trzeci bieg z rzędu, także dla mnie to już zmęczenie odczuwalne duże, tak? Tym bardziej, że jeszcze biegłem w biegu katorżnika tydzień temu w Lublińcu, którego wygrałem, także jeszcze nawet otarcia na nogach się nie zagoiły tak na dobrą sprawę. Ja przyjechałem tutaj z Krzeska Królowa Niwa, to jest w powiecie siedleckim na Mazowszu, siedemset kilometrów, także polecam, podoba się i liczę na to, że w przyszłym roku też będę mógł tutaj wziąć udział.
Na naszej mecie już zawodnicy, którzy dwukrotnie w ciągu tego weekendu stanęli na podium, byli na podium w piątek, byli w sobotę.
Największą nagrodą była satysfakcja z ukończonego biegu, ale do zawodników trafiły też medale, nagrody i gratulacje. Organizatorem zmagań było Stowarzyszenie Klub Biegowy Dzik i dwunasta Brygada Zmechanizowana. Wsparcia udzieliły samorządy, gmina Police, powiat policki i województwo zachodniopomorskie. Wydarzeniu patronował burmistrz Polic.
sto tysięcy złotych dla powiatu polickiego na budowanie świadomości mieszkańców na temat nałogów. Nie chodzi tylko o alkohol i narkotyki, ale także o równie groźne uzależnienia od telefonu, internetu, gier komputerowych czy hazardu. Są to problemy, które dotykają całych rodzin i niestety prowadzą do wielu nieszczęść i dramatów. Aby zapobiegać takim zjawiskom, na terenie całego kraju rusza program Razem Bezpieczniej.
Do nas i mieszkańców naszych zaprzyjaźnionych samorządów.
Na działania wymierzone w przestępczość i zachowania aspołeczne rząd przeznaczył milion złotych. Fundusze właśnie trafiają do samorządów i organizacji pozarządowych, które mają największą wiedzę o problemach danej społeczności oraz
Cieszę się ogromnie, że projekt, który jest bardzo ważny.
Właśnie dzięki temu wsparciu pana wojewody w powiecie polickim zrealizowano
działaniach, jakie należy podjąć, by ludziom żyło się lepiej.
Dwa cele przyświecają temu projektowi. Pierwszy cel to modernizacja, oświetlenie i rewitalizacja przejść dla pieszych, tak żeby było bezpiecznie, oraz zabezpieczenie miejsc szczególnie niebezpiecznych w miastach. I drugi cel, tak zwany miękki cel, to znaczy budowanie świadomości o zagrożeniach społecznych, w tym szeroko pojętym bezpieczeństwie.
Przedsięwzięcie zaplanowane do realizacji przez nasz samorząd to projekt Stop Uzależnieniom Behawioralnym.
Z samorządami prowadzić dialog, rozmowę oraz przekazywać.
Działania wpisują się w realizowane od ubiegłego roku inicjatywy, to jest Powiat Policki przeciw uzależnieniom, czy uruchomiony z myślą o mieszkańcach Powiatowy Antynarkotykowy Punkt Wsparcia.
Liczę, że realnie ten projekt zmieni bezpieczeństwo w konkretnych gminach, starostwach.
Przypomnijmy, że w ramach tych działań zorganizowano pięćdziesiąt spotkań z terapeutami na temat skutków zdrowotnych i prawnych zażywania narkotyków. Dzięki rządowemu wsparciu świadczona dotychczas pomoc ma zostać rozszerzona i obejmować dodatkowo uzależnienia behawioralne, czyli równie groźny fonoholizm, siecioholizm czy cyberprzemoc.
te behawioralne, czyli od, od telefonu komórkowego, internetu. W ramach zaplanowanych działań mamy, będziemy mieli terapeutę na dyżurze telefonicznym, także każda, każdy z mieszkańców powiatu polickiego będzie mógł telefonicznie skontaktować się z terapeutą w przypadku chęci konsultacji, porozmawiania lub, lub sięgnięcia po wsparcie. Będą to też spotkania w placówkach oświatowych. Będą to warsztaty na terenie wszystkich gmin powiatu polickiego, co też jest dla nas istotne, żeby dojść do wszystkich szkół, placówek i w te miejsca, gdzie ta pomoc może, może być przydatna. I mamy też skierowany kurs dla całej kadry nauczycielskiej i tej, która współpracuje z młodzieżą, do tego, żeby mogli w tym kierunku swoje kwalifikacje podnosić.
Projekt przewiduje szereg działań skierowanych do młodzieży i realizowanych przy wsparciu specjalistów i terapeutów z dwóch lokalnych fundacji, Naprzeciw oraz Impuls, które problematyką uzależnień i dysfunkcji zajmują się na co dzień. W ramach podejmowanych działań powiat policki zrealizuje szeroką kampanię społeczną, a do mieszkańców trafią materiały informacyjne o tym, na jaką pomoc mogą liczyć oraz gdzie szukać pomocy. Całkowity budżet projektu to sto trzydzieści cztery siedemset pięćdziesiąt złotych. Będzie on realizowany już z początkiem roku szkolnego i potrwa do końca grudnia. Wówczas wytyczone zostaną dalsze kroki w przeciwdziałaniu uzależnieniom w powiecie polickim. Rządowym wsparciem w wysokości miliona złotych objęto sto szesnaście projektów na terenie całej Polski. Dziewięć z nich zostanie zrealizowanych na terenie naszego województwa. Ponad sześciuset uczestników letnich warsztatów tematycznych. Policki M O K zapewnił mieszkańcom masę wakacyjnych wrażeń. Wakacje powoli się kończą, a wraz z nimi letnie warsztaty i spotkania plenerowe, które z myślą o mieszkańcach gminy Police przygotował Miejski Ośrodek Kultury. Do tej pory odbyło się ponad trzydzieści zajęć o bardzo zróżnicowanej tematyce.
Mieliśmy i warsztaty fotograficzne, plastyczne, ceramiczne, różnego rodzaju warsztaty muzyczne, a także spotkania z szydełkowaniem, warsztaty teatralne, więc nasza oferta była naprawdę bardzo bogata i bardzo zróżnicowana.
Od początku wakacji w warsztatach Polickiego Ośrodka Kultury uczestniczyło niemal sześćset osób, a to nie koniec atrakcji.
Przed nami jeszcze kilka spotkań plenerowych, więc liczymy na to, że ta liczba osób uczestniczących w naszych spotkaniach znacząco wzrośnie. A z najbliższych spotkań, które przygotowaliśmy dla mieszkańców Polic, mamy festyn rodzinny Malinowa Przygoda, który odbędzie się już w najbliższą sobotę. Następnie w niedzielę popołudnie taneczne, czyli potańcówka nad Łarpią. Później we wtorek dwudziestego siódmego sierpnia przygotowaliśmy dla pań kolejne spotkanie Salsation, czyli trening taneczny na świeżym powietrzu w gorących latynoskich rytmach. A potem mamy jeszcze jedno wydarzenie i będzie to otwarty plener plastyczny Otwórz się na sztukę, który odbędzie się trzydziestego pierwszego sierpnia na placu imienia Ryszarda Tokarczyka w Policach.
Nic tak nie cieszy jak stworzenie czegoś od podstaw. Grupa biorąca udział w warsztatach fotograficznych poznała tajniki jednej z najstarszych metod tworzenia zdjęć. Następnie krok po kroku odtworzyła pracochłonny proces zapomnianej techniki fotografii. I chociaż dzisiejsza technologia pozwala iść na skróty, to nad końcowym efektem można było długo dyskutować. Okazję, by się o tym przekonać, mieli młodzi odkrywcy zapomnianej sztuki cyjanotypii, którym od początku do końca udało się stworzyć niepowtarzalne dzieło.
Podczas zajęć dzieci eksperymentują, ponownie bawią się fotografią, bawią się właściwościami chemicznymi, sprawdzają takie zjawiska jak projekcja obrazu, Zjawisko światłoczułości. Wykonują odbitki zgodnie z recepturą cyjanotypii, czyli jednej z dziewiętnastowiecznych technik, która ma bardzo takie ciekawe, nietypowe efekty, ponieważ zdjęcia wychodzą niebieskie, które w niebieskim kolorze, które następnie można tonować, zmieniając im kolor, na przykład w bardzo mocnej herbacie.
Na tę krótką chwilę historia zatoczyła koło, przenosząc młodzież do czasów bez smartfonów, lustrzanek i matryc. Gdy fotografia dopiero raczkowała, to właśnie dzięki tej metodzie zawdzięczamy utrwalone i do dziś zachowane momenty z przeszłości. To dla nich cenne doświadczenie i jakże nietuzinkowa umiejętność, którą we współczesnych czasach pochwalić mogą się nieliczni. Żegnamy się dzisiaj z Państwem, zapraszamy w następny piątek. Do zobaczenia.